Siemano. Znów popsułem Lexusa. Ale go naprawię. Słowem wstępu to się odstało. Okazało się, że moje wahacze od regulacji kąta wyprzedzenia zwrotnicy od kasteru nie przyjęły obciążeń, jakie auto generuje na slicku. I trzeba było wykonać wersję numer 2, która wygląda tak. Jak sobie porównamy je później, jak wyjmę tamte z samochodu, stare, to zobaczycie, że ten wahacz musi być o wiele mocniejszy od tego, co było. Co zabawne, wahacze, które są na aucie, były testowane na innym samochodzie przez 1,5 roku czasu i na tamtym aucie dalej są w jednym kawałku i są proste. Moje niestety nie są. I trzeba to naprawić. Jak się ładnie przyjrzycie, to widać, jak mocno koło cofnięte jest w nadkolu. Na początku myślałem, że po prostu bardzo źle ustawiłem geometrię po tym, jak zrobiłem jazdę testową. Okazało się, że nie to jest problemem. O, i to jest nasz winowajca. To jest wahacz odpowiedzialny za kąt wyprzedzenia sworznia zwrotnicy w IS-ie. Widać, że z wahaczem jest jakiś problem, bo zaczęła odpadać z niego farba. Spowodowało to wygięcie tego wahacza. Proszek jest dość kruchą farbą. I w momencie, gdy wahacz się skrócił, no to proszek złuszczył nam się na nim. A widać, że jest krzywy, bo jak sobie spojrzycie, to widać, że tuleja tak gwintowana, w której siedzi unibol, nie jest w jednej linii z główką, którą mamy przykręconą do wahacza poprzecznego. One są na różnej wysokości, ale w dokładnie tej samej płaszczyźnie. A tutaj gołym okiem widać, że pomiędzy nimi jest jakiś kąt. No i co? Musimy sobie wyjąć ten wahacz i zastąpić go tym nowym, grubszym. O, teraz jeszcze bardziej widać skręcenie się tych dwóch płaszczyzn względem siebie. Kręcimy sobie te dwie śruby, zobaczymy, czy uda się go nam wyjąć, ale wydaje mi się, że nie i szybciej będzie odkręcić cały ten wspornik. O, wiedziałem, że tak będzie. Żebelka zejdzie nam razem z tulejami dolnymi z Unibola, które polecą dość daleko. No i dobra, mamy nasz uszkodzony wahacz. Jak widać, wygiął się dość, dość znacznie. Tu odpadła z niego farba tu się wybrzuszył. W tej osi też nie jest prosty. I musimy go zastąpić No i musimy go zastąpić tym. Jak widać, nowy wahacz jest sporo grubszy, ma dodatkowe wzmocnienie i w ogóle jest ustawiony w innej osi. Nie ma tego wybrzuszenia, ono jest nam niepotrzebne. Tak naprawdę ono było zrobione po to, żeby koło mieściło się przy większym skręcie, ale tu uzyskałem to samo wygięciem tej blachy i ustawieniem unibola pod kątem. Ma to troszkę negatywny wpływ na sam gwint unibola, ale on jest tak gruby, że to nie powinno być problemem. Największa siła zawsze działa w środku elementu. Więc mamy jeszcze dodatkową płetwę wzmacniającą, żeby to nam się nie gięło. I zobaczymy, trzeba to założyć na auto, skręcić wszystko do kupy, ustawić geometrię jeszcze raz i się przejechać. Dobra, odzyskamy sobie z tego unibol, przykręcimy unibol i zakładamy to z powrotem na auto. Ktoś może zapytać, jak działa ta regulacja o tutaj. Na każdym elemencie mamy gwint. Teraz unibol jest gwintowany w lewo, a śruba, która jest tutaj, bo to jest nakrętka blokująca, to jest tak samo nakrętka blokująca. Tu mamy gwint prawy i ta śruba ma na zewnątrz gwint prawy, a wewnątrz gwint lewy. I w momencie, gdy ją wkręcamy lub wykręcamy, to bez ruchu dla zewnętrznych elementów, czyli tej tulei i unibola, możemy obracać sobie tą śrubą. I to powoduje nam wydłużenie gwintów, które są zwinięte w przeciwną stronę lub ich skrócenie. Domyślnie ustawiamy sobie go na maksa skróconego. Nakrętki są luźne i można to montować na samochód. Z rzeczy, które jeszcze ma ten wahacz, to jest dość prosta geometria. W momencie, gdy próbujecie go wydłużyć, no to nie da się wydłużyć całego wahacza, zostawiając wszystkie trzy punkty w linii z wahaczem poprzecznym. W sensie wahacz poprzeczny w momencie, gdy to nam zasymuluje wahacz poprzeczny, gdy wahacz poprzeczny jest umieszczony tutaj i ma te dwa otwory, które normalnie trzymają nam oryginalny wahacz od kąta wyprzedzenia. On jest nieregulowany oryginalnie, ale gdy trzymają nam oryginalny wahacz, No to w momencie, gdy próbowalibyśmy go przestawiać, powoduje to zmianę kąta pomiędzy tymi dwoma wahaczami. I w momencie, gdyby nie było tej fasolki tutaj, to wywieralibyśmy naprężenie na któreś mocowanie. Zazwyczaj jest to wywieranie bardzo dużego naprężenia na tuleję gumową w dolnym wahaczu i zrywanie jej. Dlatego ja mam tutaj zrobiony stały gwint, który ustala nam jeden wahacz z drugim i wkoło tego punktu wahacz wzdłużny obraca nam się względem wahacza poprzecznego i w momencie, gdy przestawiacie kaster, co zresztą widać, że te punkty nigdy nie będą w tym samym miejscu, druga śruba przesuwa nam się w tej fasolce. Geometrię zawsze ustawiamy w tym na lekko zluzowanych śrubach i dopiero po ustawieniu kąta wyprzedzenia sworznia zwrotnicy możemy dokręcić obie śruby. Tutaj leży sobie nakrętka, która opierając się o tą krawędź, to słabo troszkę widać, bo to wszystko jest czarne, która opierając się o tą krawędź blokuje nam się tak, że nie potrzebujemy używać klucza do przykręcania tego. Zacznijmy od wsunięcia go w poprzeczny. I teraz tu od góry trzeba wsadzić tulejki i od spodu pod unibol. Górna tuleja nie ma kołnierza, bo ten trzpień wystający z budy ma 22 mm średnicy, czyli tyle co unibol. Dolna tulejka jest do centrowania nam tego i ona już ma kołnierz stalejący. Tu przyjdzie jeszcze to wzmocnienie. A na razie złapiemy sobie to, żeby nam nie wypadały te tuleje i unibol nie wyskakiwał. Dobra, mamy to. Trzeba będzie czymś lekko skręcić wahacz, bo one się względem siebie przestawiły. Jak sobie zobaczycie, to główka bardzo często ustawia się nam pod skosem do wahacza poprzecznego i bardzo ciężko jest to złapać śrubą. Ten sam problem jest w seryjnych wahaczach. Najlżej się to składa, jak mamy wahacze po prostu na stole wyjęte z auta, skręcić je do kupy, przynajmniej złapać i wsadzić je w całości do samochodu. To jest najłatwiejsze rozwiązanie, ale nie będę teraz rozbierał połowy zawieszenia, żeby przykręcić jeden wahacz. Naciągnę go rurką. Dobra, trzeba wrzucić drugą śrubkę.
Torque to spec. Teraz trzeba ustawić jeszcze tylko geometrię. Złapiemy sobie koło w środku nadkola, tak jak było. Złapiemy sobie przekątne samochodu od tylnego wózka do punktu dolnego sworznia w wahaczu. Powinno być ok. No a przed ustawianiem trzeba lekko zluzować te śruby, które są tutaj. Nie jakoś mocno, ale tak, żeby ten wahacz mógł się tam przesunąć. No bo na samym początku zobaczymy, jak nam koło stoi w nadkolu, żeby złapać jakiś baseline. Do zewnętrznej krawędzi pierścienia centrującego na środku mamy 33,5 cm. Do przodu mamy 36, czyli mamy przesunięte koło o jakieś 12,5 mm do tyłu, więc musimy wydłużyć ten drążek. Z drugiej strony. Z drugiej strony jest jeszcze gorzej.
Śmieszną rzecz, którą się dowiedziałem przypadkiem. Wiesz, jaka jest największa w Polsce pozarządowa ta organizacja?
Nie.
Polski Związek Wędkarski.
Z rzeczy, którą jeszcze sobie zrobimy, to zwiększymy sobie trochę tył w Lexusie. Przesuniemy sobie amortyzator na środkowe dziury, bo przy tym amortyzatorze, przy tej sprężynie jest stanowczo za twardo, auto gubi trakcję, a nie o to tam chodzi. Zwiększymy sobie tył o jeden otwór. Jak będzie źle, to przestawimy go jeszcze raz. I tyle, co my tu potrzebujemy? 20, 22. Wszystko jest młotkiem. Dobra, to mamy przestawione. Jak widać, zmiana przełożenia zajmuje chwilkę. Auto jest wstępnie ustawione. Auto jest wstępnie ustawione. Musimy założyć jeszcze koła z przodu i można spróbować tym zrobić test. Czy przód już się nadaje do czegoś, czy jeszcze nie. Jest w ogóle jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, z której większość z Was pewnie nie zdaje sobie sprawy. Sliki w dużej części są kierunkowe.